Cześć, tutaj Frywolny. W tym wideo powiem Ci, jak nie wpaść w pułapkę kolegi albo przestać być kolegą dla dziewczyny, jeśli no, popełniłeś dużo poważnych błędów na początku. Yy, także od kolegi do kochanka. Jaki błąd popełnia dużo facetów, że dziewczyny traktują yy, Cię jako kolegę? Jeśli masz taki problem, że poznajesz dziewczynę, ona błyskawicznie traci zainteresowanie, nie chce się z Tobą spotkać, ciągle Ci daje jakieś obiekcje, wymówki, to znaczy, że robisz coś nie tak i prawdopodobnie jedna z możliwych opcji to jest to, że ona cię tylko traktuje jako kolegę. Nie widzi w tobie potencjalnego kochanka i nie widzi w tobie potencjalnego partnera. Prawdopodobnie dzieje się to dlatego, że popełniasz jeden kluczowy błąd na początku. Większość facetów, kiedy poznaje super atrakcyjną dziewczynę, to przymila się do niej, udaje, że wszystko jest ok, nie rozmawia z dziewczyną autentycznie i stara się, żeby wszystko było cukierkowate. Problem polega na tym, że kobiety tego do końca nie chcą. Kiedy poznajesz pewnie średnio atrakcyjną dziewczynę, to masz często wyjebane, często nie zwracasz uwagi na to, co mówisz, a kiedy poznajesz super atrakcyjną, to starasz się jej przypodobać. I to jest problem, który niszczy zainteresowanie dziewczyny. Jeśli twoje znajomości z kobietami nie kończą się na seksie albo zainteresowaniu dziewczyny, to prawda jest taka, że źle zaczynasz tą znajomość. W zły sposób prowadzisz rozmowę i ustawiasz tory relacji z kobietą. I możesz to robić nieświadomie. Możesz podejść do dziewczyny na ulicy, a potem ona nie odbiera od ciebie telefonu, dlatego że źle z nią rozmawiałeś i zniszczyłeś to całe zainteresowanie. Zacząłeś z nią rozmawiać w taki sposób, że ona zaczęła cię traktować jako swojego kolegę, a nie gościa, który ma dla niej seksualną wartość. Początek znajomości z dziewczyną, brak zainteresowania z jej strony, ona traktuje cię tylko jako kolegę. I to jest taki generalny schemat. Jeśli zawaliłeś nawet po krótkiej rozmowie na ulicy, czy to w klubie, czy, czy na uczelni, czy gdziekolwiek, gdzie ją poznałeś, to właśnie tak to wygląda. Ona trzyma cię wtedy z boku, opowiada ci o swoich chłopakach, mówi ci innego rodzaju rzeczy, które e, pokazują, że nie darzy cię pożądaniem. Pytanie brzmi, jak uniknąć pułapki kolegi? Jak zostać jej kochankiem, jeśli traktuje cię tylko jako kolegę? Prawda jest taka, że musisz zmienić totalnie postrzeganie ciebie. E, To musi być coś takiego, że ona spotka się z koleżankami i powie, że no ten Tomek się w ogóle zmienił, kiedyś tak w ogóle mi nie pasował, a teraz jest taki w ogóle męski, dominujący, no ma to coś, co mnie kręci. I żeby to zrobić, musisz zrozumieć, że większość facetów już na początku nieświadomie wpada w tą pułapkę kolegi. I ty, jeśli nie masz takich sukcesów z, ko- z kobietami, jakie chciałbyś mieć, to prawdopodobnie na ileś podejść też to robisz. I dlatego nie masz takich wyników, jakbyś chciał. Na pewno miałeś tak, że podszedłeś do dziewczyny na ulicy, wziąłeś numer, ona ciągle odwlekała spotkanie albo wymyślała inną bzdurę, że nie ma czasu, że idzie do pracy, że się umówiła z koleżanką. Ile razy słyszałeś coś takiego? No i właśnie dlatego ona traktuje cię jako kolegę, a nie kochanka. Dlatego, że popełniłeś te błędy i zacząłeś rozmawiać z nią jak kolega, a nie kochanek. Pytanie brzmi, jak ją na siebie nakręcić? Tutaj mam dla Ciebie parę rad. Po pierwsze, nie bądź nachalny, nie słodź jej, podokuczaj jej trochę w rozmowie, pośmiej się trochę z nią, przestań wysłuchiwać jej historii o facetach, na pewno, bo jeśli będziesz jej słuchał, zamiast powiedzieć jej, słuchaj, zmień kanał w T V, bo już mam go dość, albo co ty bierzesz, możesz jej powiedzieć, to jest pewne, że jeśli będziesz słuchać tych historii, no to skończysz na pewno jako jej kolega i przyjaciel, który tylko chodzi z nią na zakupy, a nigdy jej nie rucha. Więc jeśli tego chcesz, to proszę bardzo. I nie mów jej bezpośrednio, że jesteś nią zainteresowany. Jeśli na początku jej nie zainteresowałeś, to jest totalnym bezsensem mówienie jej o tym dalej, skoro ona na to w ogóle nie jest responsywna. W takiej sytuacji niestety, ale nic ci to nie da, ponieważ, ponieważ zawaliłeś cały początek znajomości. W kolejnych wideo pokażę Ci, jak to wszystko odwrócić. Jest pewien schemat, którego nauczyłem się przez lata, jak z koleżanki zrobić kochankę. Ten schemat tak naprawdę trochę rozkłada się w czasie, ale jest naprawdę niezwykle skuteczny i polega na tym, że pokazujesz właśnie te wartościowe elementy. Co ważne, pomaga to też w tym, że jeśli poznajesz dziewczynę, ona też właśnie od razu zaczyna cię postrzegać jako kochanka, a nie kolegę, więc z automatu nie będziesz miał tego typu problemów. Będziesz dla dziewczyny trochę jak Superman, a jeśli ją poznajesz, a jeśli już ją znasz, to musisz właśnie zmienić postrzeganie ciebie jako Supermana, jako kogoś, kto ma dla niej wartość seksualną jako facet. W następnych materiałach dowiesz się, jak nie wpaść w pułapkę kolegi, kiedy poznajesz dziewczynę i jak sprawić, aby twoje koleżanki chciały seksu z tobą. Powiem Ci też, jak uniknąć największych błędów, które powodują utratę zainteresowania dziewczyny. Ja myślę, że ten materiał będzie niezwykle korzystny dla Was wszystkich, którzy macie problemy z generowaniem atrakcyjności w kobietach, ponieważ podaję Ci tutaj naprawdę niezwykle skuteczne metody na generowanie seksualnego zainteresowania z kobietą, dzięki czemu ona nigdy nie będzie postrzegać Cię jako kolega ani przyjaciela, tylko będziesz kojarzył jej się tylko z seksem. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!